Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Aktualnie mamy trzynastu patronów. Wielkie dzięki za wsparcie Red Bullami. Lecimy dalej, kolejny odcinek. I co to tutaj mamy za bajzel, że tak powiem. Zobaczcie sobie. I teraz tak, za pomocą, o tu jest akurat napisane, za pomocą e, takiego płaskownika, ja kupiłem osiem centymetrów i grubość osiem milimetrów. osiem milimetrów grubość mi najlepiej odpowiada, ponieważ jest już w miarę sztywna. Jeszcze, no wiadomo, mm, no dobrze mi się robi z osiem milimetrów. sześć milimetrów jest za słaba, wygina się za bardzo, ósemka jest sam raz. Dziesiątkę kupuję czasem, jak już trzeba, wiadomo, już musi być power, jakieś uderzenia albo coś takiego. Ale osiem, ośmiomilimetrowe płaskowniki są w sam raz do wykonywania jakichkolwiek odtworzeń reparaturek. Tutaj sobie zobaczcie, widzicie, już coś tutaj było robione, czyli jak widać jest łuk, no i jak każdy z Was się domyśla, jest to łuk dachu i za pomocą tego łuku właśnie to było wspawywane tutaj, żeby bardziej usztywnić, no i za pomocą właśnie takiego dorobienia sobie takiej, że tak powiem, matki, która mm, wykona nam reparaturkę, powstał już ten element. Zobaczcie sobie, tu już mamy otworek zacynowany. Co do tej, tej górnej reparaturki dachu, widzicie tutaj z tej strony widać, jest taki specyficzny w tych samochodach rowek do środka. Też go trzeba było wykonać. No i to wszystko dzięki właśnie tym płaskowniczkom. Co do tego, jak to tutaj było spawane, to zaraz Wam puszczę, bo ja to wczoraj w nocy robiłem. Skończyłem chyba pracować o pierwszej w nocy, więc musiałem dwie godziny czekać po ostatnim spawie. No wiadomo, są takie zasady, że czeka się dwie godziny, jak się ostatni spaw wykona, no bo różnie może być. Nie wiecie, czy gdzieś są jakieś ukryte, e, takie jak gdyby, e, czasem wsadzają takie gąbki do samochodów, albo różne tam kleje i tak dalej. Nie wiecie, czy to się tli, czy to się nie tli, więc warto czekać. A tutaj mamy, tu mamy tą, o tak to tam może, tu mamy tą reparaturkę, która została wycięta, oryginalna z samochodu.
Więc górę dachu mamy zrobioną i jak widzicie tutaj z boku, zobaczcie sobie, widzicie, już reparaturką od razu weszliśmy na róg, czyli nie, że ona jest gdzie jest prosto, tam jest skończona, tylko już jest mm, zaokrąglona też, e, co nam też ułatwi, ponieważ jak teraz polecimy sobie tą reparaturkę, no to nie musimy robić mocnego zaokrąglenia, tylko też delikatne zaokrąglenie i na środku tutaj pospawamy. Ok, co to jeszcze chciałem tutaj powiedzieć? Hmm. No nic, lecimy dalej, robimy teraz sobie te boki, zrobimy sobie boki, a na sam koniec sobie zostawimy te podszybie. I jeszcze jedno, o tutaj akurat jest, zobaczcie sobie, jeśli by ktoś potrzebował takie roloki czerwone, mam sprawdzone, używam je już pięć lat, w jednym sklepie kupuję. Pod filmem, tam gdzie jest link do wspierania Red Bullami, dam Wam też link do tego sklepu i numer telefonu. Dzwońcie tam, zadzwońcie jak potrzebujecie i powiedzcie, albo napiszcie es em es a, że potrzebujecie, e, potrzebujecie e, te roloki, które używa LEGENDMAKE, to on, oni tam wiedzą o, o jakie chodzi, bo oni mają, tworzą je, sami je wykonują, tworzą je, bardzo wiele modeli mają tego też różne rodzaje, więc powiedzcie, że te, które ja używam, LEGENDMAKE, to oni Wam te sprzedadzą. No i dobrze, ogólnie bardzo ładnie wyszło. I co do e, wstawiania takiej reparaturki, no to widzicie, tutaj mam hmm, sobie, o, tam sobie okleiłem, widzicie, że tutaj przychodzi e, ta mm, linia, powiedzmy, i tutaj jest napisany wymiar i od wymiaru do środka, od wymiaru do środka zmierzyłem sobie wysokość dachu, bo no wiadomo, po wycięciu zawsze opadnie dach, już na przykład wycinając, to zaczyna Wam ściskać tarczę do cięcia, ponieważ już opada dach, dlatego zawsze warto sobie to przymierzyć, wszystko, wymiar sobie wziąć, wymiar od kanty do wewnętrznej kanty. Nigdy nie bierzcie wymiaru do tej kanty. Zaraz Wam powiem dlaczego. E, czyli bierzecie sobie, o tutaj jest nawet napisane, widzicie, wymiar sobie szedł i to, tu sobie też zaznaczyłem, gdzie mierzę dokładnie i do wewnątrz, do kanty tam, do tego zagięcia mierzy, mierzycie sobie w trzech miejscach, żeby wiadomo, e, ta odległość też Wam się zgadzała. O co chodzi, dlaczego nie do tutaj kanty, ponieważ zawsze sobie róbcie najpierw o dwa milimetry większą tą kantę, ponieważ jak tutaj będziecie potem na przykład mm, spawać też, no to y, te dwa milimetry macie na to, żeby właśnie róg jeszcze ładnie zaspawać. Wiecie jak to jest, czasem ten róg topi i jest takie już wgłębienie do środka i wtedy by Wam uciekł wymiar. Ktoś powie, no to można na przykład tu zrobić wymiar i tak jak jest, a tylko tutaj sobie powiększyć. Możesz tak zrobić, ale ja sobie robię całej długości, bo od razu mam sztywniejszą tą reparaturkę. Podczas spawania mniej mi to wszystko pracuje. Im więcej blachy, wiadomo, mniej pracuje taka blacha.
I e, potem, gdy już sobie, wiadomo, wspawam już to, no to już tutaj nic nie będzie spawane, zaspawam sobie róg i będę mógł e, zeszlifować dwa milimetry tej kanty, bo ona musi być jeszcze zeszlifowana dwa milimetry. E, najlepiej robić mm, szerokość tej, tej powierzchni taka, jaka była oryginalnie, ponieważ uszczelka no, też musi się, wiadomo, zmieścić, a tu była naprawdę bardzo na ciasno ta uszczelka, więc może sobie jeszcze, jeszcze obniżymy o kolejny milimetr, żeby lepiej wchodziła uszczelka. Ale to zobaczymy, bo i tak będziemy po zakończeniu blacharki mierzyć oryginalną szybę. Co tu jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Czyli zaraz puszczę filmik, jak tutaj robiłem właśnie to cynowanie. Spawaliśmy tigiem, tam e, bez problemu. Najgorsze, jeśli chodzi o spawanie, to e, nic nie ma najgorszego. Tigiem czy, czy migomagiem to jest bez różnicy. Najgorsze jest, jak przykładacie palnik i cynujecie. To kurwa płynie wszystko. Okej, dobra. Ja tu sobie trochę zrobię porządek, no i, mm, i lecimy teraz e, boki. Tak, e, mówiliśmy. Najpierw sobie ten bok zrobimy, bo jest zdrowy, zobaczymy jak wyjdzie. Tutaj może wstawimy ten róg, zobaczymy, ale raczej trzeba go będzie wstawić, nie ma co ryzykować. E, wstawimy sobie łateczkę i dopiero potem tniemy po rogu, wstawiamy sobie cały element, no i możemy już jakąś część e, wycynować ciach do tego załamania. No, sami ocencie. Ja mogę spać spokojnie. Jak na reparaturkę wykonaną z płaskowników, to powiem Wam jedno, może, e, e, może to taka, no nie wiem, śmieszna metoda i tak dalej, ale robi robotę, bo naprawdę e, wychodzi wszystko perfekt. Tylko wiadomo, najpierw trzeba odzwierciedlić łuk dachu e, na, mm, na łuku e, tego płaskownika. No to jest trochę cięcia, jest przygotowanie i tak dalej, się może nie chce. No bo, bo pomyślicie, kurczę, tyle przygotowań, to może wezmę to płaski, mm, znaczy na płasko, na prasie wytnę sobie, ponacinam, zegnę, pospawam. Nie róbcie tak, jak najmniej spawów i sprawa zakończona. Okej. No i ponownie witam wszystkich, lecimy dalej. Skoro już tutaj jesteśmy, no to jeszcze Wam mniej więcej powiem co i jak. E, czyli tak, mm, jeśli nie macie magnesów albo nie macie kogoś, żeby Wam przytrzymał łateczki, znaczy te, tego kółeczka, wiadomo, żeby, żeby nie spawać migiem, no bo migiem to od razu sobie złapiecie bez problemu, a tigiem nie dacie rady, więc mm, ja sobie od dołu robię, o widzicie, tak, takie sobie zrobiłem coś, czyli zwykła blaszka z dołu, przyklejona tasiemką, tu było te kółeczko, przyłożyłem, no i złapałem sobie dwa e, punkciki, no i już to nie jest potrzebne.
I teraz tak, e, pamiętajcie, jeśli, jeśli chodzi o dach, no to e, ta łateczka nie może być na ciasno, nie może być na ciasno, ona musi wskakiwać, i, czyli na luźno, musi być na luźno, ponieważ temperatura, e, żeby miało, jak gdyby spaw miał się gdzie wciągać, tak to może Wam powiem, czyli ta łateczka okrągła powinna być e, luźno wskakiwać i dopiero sobie spawacie. I teraz też podczas spawania e, dach mm, ma tutaj miejsce, żeby jak gdyby, no bo spaw ciągnie, wiadomo, skurcza się, czyli ciągnie dach do tej waszej, mm, no powiedzmy, łateczki. No i gdybyście mieli to na ciasno, no to skoro kurczy, no to nie ma gdzie się kurczyć, bo nie ma szczelinki i, i wtedy wam rośnie dach do góry, no i macie wtedy problem. Dlatego mm, e, jeśli chodzi o dachy, no to zawsze łateczkę luźną sobie wstawiajcie. I jeśli przykładacie tigiem, no to tig kierujcie, e, tą elektrodę kierujcie na drut, czyli tak sobie robicie i prosto tutaj w drucik celujecie ciach i wtedy on się Wam od razu topi. Nie celujcie na przykład w tą łatkę albo w to, no bo wiadomo, to się będzie, e, e, jak gdyby musi się nagrzać i tak dalej. A tak to drucik najpierw grzeje, a jak drucik jest nagrzany, no to wtedy e, tutaj wokół drucika też już jest nagrzane, no i robi się jeziorko i szybki spawek macie wtedy. Nie, e, nie, nie, nie grzejecie tak mocno tej łateczki. No i widzicie, dwa punkciki, czekamy sobie na spokojnie. E, czyli chodzi o to, że musicie mm, badać dach ciągle, czy rośnie, czy nie rośnie. Na spokojnie musi być. Najlepiej, żeby było znowu zimne i znowu sobie wstajecie. No ale nie ma czasu, ja sobie tam poradzę z tym bez problemu, więc spawam dalej. Ale pamiętajcie, na spokojnie, bez nerwówki, lecimy. I jeszcze jedna ważna sprawa. Jeśli wstawiacie sobie taką łateczkę, to zróbcie sobie z grubszej blachy, żeby był schodek, czyli jak, jak lecicie ręką, no to żebyście czuli, że ta łatka jest wyżej od dachu. I tak samo dół, żeby był jak gdyby wyżej od dachu. I po przeszlifowaniu będziemy mieć zero przecinek osiem, tak jak ma dach, więc wszystko będzie się nam zgadzało. I czasem nie chłodźcie tej e, łateczki e, mokrą szmatą. Niektórzy tak robią, ale woda się już dostaje w te tutaj zakamarki, wy to jeszcze spawacie dodatkowo. To jest e, szybki, e, szybki, szybkie zrobienie jak gdyby rdzy, której wy myślicie, że sobie wyczyścicie, a ona już tam między spawami jest, e, już jest za późno. Nigdy nie moczcie mokrą szmatą. Wiadomo, są różne szkoły, ale no albo słuchacie tamtej szkół, albo mojej, jak tam chcecie. Ja wam mówię, nie moczcie mokrą szmatą mm, wstawianych łatek.
Ok, aha, i tutaj jeszcze zobaczcie sobie, jak to tu, tu właśnie tak patrzę, ładnie idzie. Widać ten rowek, który jest wykonany. Pięknie nam to wyszło. No ale cóż, zimne jest, wstawiamy, znaczy spawamy dalej. No i mamy wstawioną łateczkę, nic nie widać. I teraz pytanie, albo cynujemy, albo wyprowadzamy pod, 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 pod lakier, ale no sam nie wiem, no pocynujemy klientowi, zawsze to jest wiadomo przeszlifowane, osłabione trochę ten elemencik, więc nałożymy troszkę cyny. Ktoś tam w komentarzu napisał, że spawanie tigiem dachu to no, życzę powodzenia. No, kolego, przyłóż palnik do dachu, to ja Ci życzę powodzenia. Tak czy inaczej działamy, cynujemy. No i mamy pocynowane. Teraz to wiadomo przeszlifuję troszkę, no i był otworek i nie ma otworka, zacynowany ładnie. No i dobra, mm, mamy dwudziesta trzecia dwadzieścia, po, do pierwszej sobie tu poczekamy, czy, no bo wiadomo, no wiecie, palnik, kurczę, tigiem spawaliśmy, szlifowaliśmy, trzeba czekać. E, mm, jakby to powiedzieć, e, cycki cyckami, no ale jednak e, rozsądek rozsądkiem. Pozdrawiam i dziękuję za wsparcie Red Bullami. Ok, mamy to mm, wyprowadzone, tą górę dachu, mogę sobie to dać do epoksydu. No i dalej bawić się blacharką, a potem mm, lakiernik z klientem uznają, czy lecą cały dach, no bo widzicie, już tu były, kilka lakierów jest, więc czy lecą cały dach e, do zera, zdzierają wszystko i na nowo, czy co tam uznają, tak będzie. Ok, tak się to prezentuje, jest ok, naprawa góry zakończona, lecimy dalej.